Co było u ciebie na placu zabaw? Tutaj kiedyś był globus.
To ja wam opowiem, jak to było z tym globusem w moim przypadku. Ten globus zobaczyłam pierwszy raz, odwiedzając moją przyjaciółkę, jak miała 15 lat.
Chyba miałam 3 lata. Przyszłam się bawić tutaj do piaskownicy. Pierwszy kolega, koleżanka pokazali mi globus. Kręciliśmy się tak porządnie.
Ja nigdy w życiu nie widziałam, żeby się tutaj ktoś na tym globusie bawił.
Wszystkie dzieci tutaj przyjeżdżały.
Nawet się tak szybko nie kręcił.
Zabawa to była oczywiście rozkręcało się, trzymało się rękami i fruwało się z nogami.
Tak.
Zabawa dla twardzieli, każde wakacje dwie ofiary.
Ale naprawdę, Kasia, ja tego nie pamiętam, widzisz.
<laughs> Tak, tak.
Ale on był największym globusem.
Na każdych wakacjach. I największą atrakcją tego. Tak, ja z tego też wiele razy spadam. Szczęśliwie, bezpiecznie spadałam na kępki traw. Albo tudzież jak było się młodszym i bało się, to się wychodziło na samą górę, siadało się okrakiem i jak na strażaka.
I ten też pamiętam, że był zielony, choć podobno nie był wcale zielony.
Nie, on był kolorowy. Tam zielonego trochę było.
A jakiego koloru był ten globus?
Kolorowy, czerwono, niebiesko, żółty.
Widzisz, a ja
U nas na przykład bawiliśmy się na osiedlu ogrodowym. Podchody, wchowanego, berka. Na noże graliśmy.
I w noża się grało, pamiętam. W scyzoryka się grało. Pomyślałby ktoś. Teraz piątka dzieci, każdy ze swoją finką.
No właśnie, wiedziałam, że każdy miał.
Rysuje państwo, miasto wielkie, rysowało się kółko.
Sklepisko.
Najpierw się dzieliło chyba ile jest osób, każdy dostawał porówno, a potem się tego przeciwnika dzieliło i odkrawałaś po linii prostej i zamazywałaś środek i miałaś większe pole.
Tak, no.
I on już na koniec stał tak i musiał <laughs> celować w twój ten, żeby sobie wykroić kawałeczek.
Ten wygrywał, kto skroił najwięcej.
w ziemi pod blokiem.
Ja pamiętam jeszcze tutaj taka jabłonka była piękna i ta drabina, ona była okupowana zawsze przez wszystkich. Ja tam rzadko siedziałam.
Tak. Tam się dom robiło.
No, tam się dom robiło.
Koc się kładło na górę i był dom. W kozę się jeszcze, pamiętacie, grało? Najlepsza była piłka od tego, od kosza.
Nie? Ale jak to
A potem się pojawiły tabliczki, zakaz gry w piłkę. Zakaz gry w piłkę. Położył całą kozę na łopatki.
I jak przywozili piasek, nie wiem czy Kasia pamiętasz, przywozili świeży piasek, to się zjeżdżało, to była największa frajda.
Z piaskiem.
Ze zjeżdżalni.
Najlepsza się... No.
No.
Pamiętam, miałam iść do kościoła wtedy z mamą, Jezu, jaka była wkurzona.
I co sezon malowali płot w inne kolory. Pamiętasz?
Tak, tak, a w ogóle jakie płoty i ile trzeba było się namęczyć, żeby przez to przejść.
Zawsze w inne. Przejść to, tak jest płotek. I jeden, nie jeden zawisł na tym płocie i nie mógł już zejść, <laughs> trzeba było go ratować.
A pamiętasz, Kasia, ten Jędrek, on zawsze wchodził tam na sam czubek tych kasztanowców i zawsze matka tam wołała: Jędrek, złaź z tego drzewa, Jędrek!
Ale odważny był, na sam czubek właził.
Nie, tu rodzice nie mieli wstępu, tutaj się strefa kończyła tutaj niewidzialności.
Regulamin był zmieniany pod nas.
Dzieci, tak, dzieci czuły się niewidzialne na tym ogródku, tak jakby w ogóle rodzice ich nie widzieli. A skończyło się tak, że przywieźli taki wielki głaz i na potężnym łańcuchu przypięli nasz biedny globus i to był początek jego końca. Zaczął rdzewieć, pochylił się, jakoby troszeczkę zmarniał.
No, ja tego nie pamiętam, to niedokończona była to historia.
Tak, jeszcze ze 2 lata tak dogorywał na tym łańcuchu, aż po prostu w niewoli. Któregoś dnia, wyobraźcie sobie, przychodzę do domu, patrzę przez okno, <laughs> nie ma globusa. Ale nawet nie ma panów, którzy go ściągali, nawet nie ma śladów po nim. Tak. Ile tajemnic tam, ile przysięg w ogóle różnych było składanych w tym globusie pomiędzy przyjaciółmi dozgonnej przyjaźni i wierności. Człowiek się czuł jak w ogóle pan i władca świata w środku tego globusa.
Idziemy?
Trzymajcie się.
Kaśka! To nie do pani, do koleżanki.
Chodź!
Schodź!